Siemka. To ja, Kuba. Są moje nowe Predatory. Zamówienie z Zalando. Dobra firma internetowa, sklep internetowy. Sorry. Takie jest pudełko z Zalando. Tutaj pisze oczywiście Zalando. Tak się ich stronę pisze. Tutaj jest Adidas. One są odpakowane. Nie pokazywałem, jak odpakowuję, bo dla mnie to nudne oczywiście. Tutaj muszę nagrać Predatora. Tu. Tam. I w ogóle fajnie. Oczywiście to są korki. To nie są halówki, bo dla mnie halówki nie są niepotrzebne. A normalne takie jak ma być, jak każdy chyba Predatorek. I instrukcja, ciekawe czy jest po polsku. Nie, tutaj nie widać, ale na drugiej. Nie ma po polsku, no niestety nie ma. Angielski, dański chyba. Nie wiem, to UK, to jest chyba angielski, czy to jest angielski? To UK jakieś? Lub TE, nie wiem co to znaczy, ale to dobra. Portugalskiego też nie ma. To jest takie fajne. Dzisiaj tu są moje Predatory. Absolado. Fajne. Dzisiaj te każde koreczki. Dzisiaj to nie są te, tylko to są te drugie, te, no te, nie wiem jak się Predatory te nazywają, zapomniałem. Ale poza tym mi się podobają. Podobno Xavi w nich chodził. Od kolegi to słyszałem, że Xavi w nich chodził. A ja mu tak na 100% nie wierzę. Ja tak mało oglądałem mecz Barcy. A oczywiście jestem fanem Barcelony. <clears throat> Ale też lubię Real. Real ma też dobry skład, ale dla mnie Barca ma lepszy, bo ma Xaviego, Iniestę, Piqué, kogo tam jeszcze? Puyola, Messiego, Sancheza, Villa. Wiecie, Villa, ten Sancheza, Villa to są na tej samej, ale oni są dobrzy. Utwardzenie, jak to zawsze na tym. Predator. Tylko rozwiązałem i to nawet te nie przymierzałem, tylko drugą parę, za chwilę pokażę. Rozmiar oczywiście 36,5. Czy znaczek Adidasa, piękny. Takie ten fajne są. To w ogóle mi się Predatory podobają. Szczególnie mają fajny układ korek. Takie jak podobne do F50. A ja tak powiem wam, nie wiem czy ktoś lubi czy nie, ale ja nie lubię F50. Mam koszulkę F50, ale to jest koszulka. To nie jest na przykład ten. No ale Reszta z tym. Ten teraz drugiego pokażę. Chyba nie otworzę. Otworzyłam. Drugi jest bez tego, ale to są te same buty. Też Absolado. Tak samo. Twardzenie to mocne jest. To gdzieś było. Tutaj jest jeszcze utwardzenie takie letkie. Jak ktoś ma predatory, to fajnie. To się będzie oglądał ten film, to fajnie. Dobra, to on idzie se tam. Adidas ulotka zostanie tutaj. Nara. O, sorry, tam mój plecak jest. Się uczyłem dopiero. One mi przyszły tak 12 ileś. No, tak tyle, no. Oczywiście robimy scenkę predatorów, tylko nie wiem, czy tak mi się uda. To są moje predatory. To będzie filmik na ten, może na YouTube'a, ale chcę go na Facebooka wrzucić. Jeszcze zdjęcia z predatorów zrobię. Tutaj na Facebooka wrzucę. Weźmiemy tą ulotkę. One się bardzo ładnie prezentują w takiej podstawie. I w ogóle widać tam korki tu są. Tu takie fajne. Zapłaciłam za nie, ile za nie zapłaciłam? Nie pamiętam. Tam zresztą z tym. Ale fajne Adidas. Mój kolega, że on się nie zna w ogóle na piłce, niby się zna, zapisał się na rabę. Ja chodzę na rabę, mówię, przyznaję się, bez bicia. Ale tak, on mówi, że umie grać, a on nawet nie wie, co to są Mercuriale, Predatory, F50, T90 i WGL. I on mówi, że Adidasy to nie jest firma, tylko to są buty. Wiecie chyba, że to są takie buty Adidasy jakieś. I on mówi, że Nike to nie są buty, tylko to są tylko podkoszulki z Nike i nie ma czegoś jak Mercurial i Predatory. I F50. No i ten, co tam mówiłem. No. Mam jeszcze takie fajne Nike. Pokażę wam. To za chwilę wracam. Dobra, już jestem. Znalazłem dwie moje inne. Oczywiście Umbro i Nike. Miałbym gdzieś tam jeszcze jakieś, ale nie chciałem się szukać. I tak. O, w nich grałem to dużo. Widać nawet podstanie tych butów.
Ale one są dobre, dobrze się w nich strzela i w ogóle. Szczególnie takie tutaj. Tu też mam takie niby utwardzenia, a niby nie. To jest tam tylko takie. To jest taka ze skóry jakoś zrobione. No i tu są stare tipo, nie wiem, jak się to mówi, ale jakieś tipo czy coś takiego. To są oczywiście oryginalne buty też. Dostałem, nie kupiłem. Tutaj mają na przykład takie utwardzenie, ale na piętkę mają tak. Tu mają, tu już nie mają, tu mają, tu mają. A one tutaj nie mają, widać. Ale one mają słabe utwardzenie. Widać, jak przyciskam. Najlepsze korki to Predator. Na koniec filmiku oczywiście poczekajcie na chwilę. Dobra, jestem. Przeniosłem się do innego pokoju. I dla moich, tak, butów to... Poczekajcie jeszcze na chwilę. Za chwilę wrócę. Dobra, kręcimy, bo moja mama przyjechała. I tak. Na drugim miejscu są te buty. A na drugim te. Tych nie mogę znaleźć drugą parę. I tak się te buty prezentują wszystkie. Nie grałem Predatorki, ale grałem u kolegi w normalnych, tych pierwszych, tych niebieskich. I są fajne. Na razie, pa.